Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z taką małą prośbą. Jest to prośba dotycząca rozwoju tego kanału. Otóż już mówię, o co chodzi. Chodzi mi o to, że zakładając kanał na YouTube, miałam w założeniu to, żeby ten kanał był dla wszystkich. Z początku chciałam, żeby był dla dzieci, dlatego nagrywałam kilka takich odcinków właśnie z zabawkami typowo dla dzieci. Nie było zbyt dużego zainteresowania, więc z czasem przełożyło się to na vlogi, vlogmasy, później były właśnie jakieś testy, co tam było, bardzo dużo hauli zakupowych i pojawiały się również zdrapki. Mam wgląd w statystyki, jeżeli chodzi o kanał. No i widzę mniej więcej, jakie filmy Wam się podobają, a jakie nie. Nie chcę sama podejmować decyzji o tym, jakie filmy ściągnąć z kanału, a jakie nie. Dlatego mam do Was prośbę, żebyście napisali w komentarzu, ile macie lat i jakiego typu filmy by Was interesowały na kanale, po to, żebyście i wy byli zadowoleni, no i ja, bo w sumie powiem Wam, no jest mi trochę przykro, na przykład jeżeli ja nagrywam jakiś filmik, angażuję się, wrzucam go na kanał z myślą, że wow, ktoś go obejrzy i go właśnie nie ogląda, więc jakby no to jest strata czasu też dla mnie, bo mogłabym w tym czasie nagrać coś, co naprawdę byłoby z zainteresowaniem oglądane przez wielu, więc myślę, że taka opcja byłaby bardziej lepsza niż ta, że wrzucam coś na siłę po to, żeby po prostu ktoś to oglądał. Więc uważam, że skoro tworzycie ten kanał, bo jednak te 680 subskrypcji nie bierze się z powietrza, to powinniście mieć prawo do decyzji, co chcecie oglądać na tym kanale, co nie. Ja jestem gotowa na wszelkie propozycje, kochani. Człowiek uczy się przez całe życie. Nie wiem, jeżeli będziecie chcieli jakieś ciuchy, to zrobimy ciuchy. Nie było tego na kanale, ale może być. Jeżeli chcecie vlogi, haule zakupowe, nie wiem, jakieś testy, może coś z gotowaniem, to jak najbardziej piszcie. Ja będę mega z tego powodu zadowolona i każdy komentarz dokładnie przeczytam. Także jeszcze raz w woli przypomnienia, napiszcie swój wiek i jakiego typu filmy chcielibyście oglądać. A tymczasem będę się z Wami żegnać. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!